Ósmoklasisto, witam Cię serdecznie w drugim liceum ogólnokształcącym imienia Ziemi Kociewskiej w Starogardzie Gdańskim. Zapraszam.
Dziś jest pusto.
Sama wiesz dlaczego.
Ale zwykle to tętniąca życiem szkoła, w której możesz rozwijać swoje pasje i indywidualne predyspozycje.
Szkoła, która nie zabija indywidualności, ale rozszerza horyzonty.
Szkoła, która w drodze do matury ma nam bardzo wiele do zaoferowania.
Przed Tobą podjęcie poważnej decyzji dotyczącej wyboru szkoły w kolejnym etapie kształcenia. W drugim liceum proponujemy Tobie 5 profili klas pierwszych. Klasa pierwsza A, humanistyczna, z rozszerzoną historią, językiem polskim i językiem angielskim. Absolwenci tego profilu wybierają studia prawnicze, administracyjne, historyczne, archeologiczne, mogą też studiować filologię polską lub języki obce i wiele innych. Klasa pierwsza B, humanistyczna, z rozszerzoną biologią, językiem polskim i językiem angielskim. Po ukończeniu liceum w klasie o tym profilu można kontynuować naukę na kierunkach humanistycznych, ale także biologiczno-przyrodniczych i medycznych. Klasa pierwsza C, lingwistyczna, z rozszerzeniami z języka angielskiego, języka niemieckiego i geografii. Znajomość języków obcych to podstawa dająca możliwość studiowania na wielu kierunkach studiów, nie tylko filologicznych czy lingwistycznych. To również możliwość podjęcia studiów za granicą oraz aplikowania do pracy w oparciu o podwyższone kompetencje językowe. Klasa pierwsza D, biologiczno-chemiczna, jak sama nazwa wskazuje, z rozszerzeniami z biologii, chemii i języka angielskiego. To profil przygotowujący do różnych kierunków studiów związanych z medycyną, farmacją, przyrodą, przemysłem żywieniowym, branżą kosmetyczną, rolnictwem i tym podobne. Klasa pierwsza E, matematyczno-przyrodnicza z rozszerzeniami z matematyki, geografii oraz języka angielskiego. Po zakończeniu edukacji w tej klasie uczniowie przygotowani są do studiowania na uczelniach politechnicznych. Można studiować kierunki związane z architekturą, budownictwem, jak również ekonomię, handel zagraniczny, informatykę, logistykę i wiele innych.
Jak widzisz, nasza szkoła ma Ci wiele do zaoferowania.
Jesteśmy wdzięczni za uzyskaną tutaj wiedzę.
Ale nie samą wiedzą uczeń żyje.
Liczą się też relacje i doświadczenia.
A więc wyjazdy na uczelnie wyższe,
Wycieczki klasowe,
Szkolne.
Zagraniczne.
19 wycieczek do różnych krajów Europy,
projekty przedmiotowe,
Koła zainteresowań
Konkursy i olimpiady.
warsztaty,
gry terenowe,
lub lekcje otwarte.
Samorząd i wolontariat.
występy na naszej szkolnej scenie.
koła wokalne.
No i nasza specjalność.
Sport.
Sport!
Witaj!
Witaj!
Jesteśmy nauczycielami wychowania fizycznego w drugim liceum ogólnokształcącym w Starogardzie Gdańskim.
Znajdujemy się w naszej sali sportowej. Ty też możesz tu być, jeśli wybierzesz drugie LO. Jesteśmy szkołą z tradycjami sportowymi. W zeszłym roku po raz piąty zdobyliśmy pierwsze miejsce za całoroczne współzawodnictwo w województwie pomorskim.
Mamy dla Ciebie szeroką ofertę zajęć pozalekcyjnych. Będziesz mógł pograć w siatkówkę, koszykówkę, piłkę ręczną, tenisa stołowego, badmintona, unihokeja. Na naszych lekcjach nie będziesz się nudził.
Z pewnością znajdziesz coś dla siebie. Jeśli masz ambicje i umiejętności sportowe, będziesz mógł się spełnić, reprezentując naszą szkołę w zawodach sportowych na różnych szczeblach.
Dołącz do nas!
W 30-letniej tradycji naszego liceum możemy pochwalić się wyjątkowymi osobami, które przyniosły chlubę swojej szkole, reprezentują różne zawody, osiągają sukcesy w wielu dziedzinach. Jesteśmy dumni z naszych obecnych uczniów i absolwentów, których liczba przekracza już 5000 osób.
Dowodem na wyjątkowy klimat drugiego LO jest to, że w obecnym gronie pedagogicznym pracuje aż 15 nauczycieli, którzy są absolwentami tej szkoły. Coraz więcej też wśród naszych uczniów dzieci dawnych absolwentów. Chodzenie do dwójki staje się rodzinną tradycją.
I nic dziwnego, bo takiej atmosfery i podejścia do człowieka nie ma nigdzie indziej.
Tu się rozwijamy.
Tu się realizujemy.
Tu jest nam po prostu dobrze.
Nie znamy Cię, nie wiemy, czego oczekujesz od życia, ale jeżeli chcesz spędzić niezapomniane 4 lata i dobrze zdać maturę, zapraszamy Cię do naszego grona.
My, maturzyści, już niedługo wyfruniemy w daleki świat. I już zaczynamy tęsknić. Jeśli zdecydujesz się na przyjście do dwójki, zrozumiesz, co mam na myśli.
Drogi przyszły uczniu, cała społeczność drugiego liceum tworzy wyjątkowo przyjazny klimat sprzyjający nauczaniu i uczeniu się. Darzymy się szacunkiem i zaufaniem, które procentują dobrymi wynikami na maturze i przyjaźniami na całe życie. Jeśli właśnie o tym marzysz, zapraszamy Cię, abyś już wkrótce dołączył do nas.